Koleje Śląskie to nasz największy regionalny przewoźnik. Stale zwiększamy liczbę pasażerów. W zeszłym roku to już było ponad 22 miliony osób. No nie bierze się to z niczego. Stale unowocześniamy tabor, zwiększamy komfort, pracujemy również nad terminowością przejazdów naszych kolei. No i też mają tutaj zastosowanie różnego rodzaju zachęty. Od 15 lipca do 30 sierpnia wprowadzamy kolejną inną promocję. Ona ma za zadanie zachęcić naszych mieszkańców do podróży wakacyjnych po naszym województwie śląskim, dlatego że ona obejmuje przejazdy Kolei Śląskich tylko na terenie województwa śląskiego od poniedziałku do piątku.
Oferta wakacyjna sprzyja wyjazdom rodzinnym. To jest dla nas bardzo fajne, że można w Beskidy pojechać, czy na Jurę Krakowsko-Częstochowską, czy do ziemi raciborskiej, po prostu całą rodziną, żeby wypocząć. Jeżeli chodzi o Tydzień Kultury Beskidzkiej, no to jest flagowa impreza województwa śląskiego. Jak co roku chcemy jak największą ilość dostarczyć do Wisły ludzi Makowa Podhalańskiego, Żywca. Ta oferta wychodzi naprzeciw.
Warto, kto był, ten wie, że nie trzeba zachęcać. Kto nie był, ten musi koniecznie skorzystać. My z przyjemnością przewieziemy Państwa. Dodatkowy skład ma 212 miejsc siedzących, prawie 300 miejsc stojących, więc dodatkowe 500 pasażerów będzie mogło dotrzeć w Beskidy.
Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Chcecie więcej? To macie. No i pamiętajcie o subskrypcji.